Włodzimierz Baranowicz, witam Państwa ze studia w Nowym Sączu. Są dziś ze mną nasi eksperci. Jacek Groch.
Witam.
Jerzy Jengel.
Dzień dobry.
Oraz Kacek Skrzynówek.
Już? Już jesteśmy? Bardzo serdecznie witam.
Przed nami gigantyczne emocje związane z dzisiejszym meczem wrogo dwóch wrogo nastawionych do siebie drużyn, których nie trzeba chyba już nikomu przedstawiać.
No tak, każdy prawdziwy kibic śledzący wyniki nowosądeckiej A-klasy wie, jakie napięcie towarzyszy przed derbowym spotkaniem drużyn spod Naszacowic.
LGS Topory i KS Szoguny nie prezentują obecnie wysokiej formy, aczkolwiek na pewno będzie to hit rundy jesiennej.
No tak, no, chłopaki zawsze grali do przodu, nie można im tego odmówić oczywiście. No co, no, starali się przede wszystkim, no zobaczymy, jak teraz wyjdzie. A ja nawet na ten mecz założyłem swoje lakierki od bierzmowania, nawet wam mogę pokazać. Proszę, o, proszę bardzo.
O Jacek, to są twoje buty?
Tak, to są moje buty.
Bardzo ładne.
Dobra, dobra, panowie, ale Jacek, daj już spokój.
Już? I jesteśmy na wizji?
Tak, ale proponuję, abyśmy się przenieśli na boisko i zobaczyli, jak na mecz przygotowała się drużyna gospodarzy.
Witamy Państwa, jesteśmy na stadionie, gdzie do meczu przygotowuje się drużyna KS Szoguni. Panie trenerze, można prosić?
Oczywiście.
Panie trenerze, jak przygotowania do tego ważnego meczu?
Treningi idą dobrze, staramy się przygotować do kolejnego meczu. Myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani.
A jak nastroje w drużynie?
Proszę tylko na nich spojrzeć, pełna koncentracja. Kuba, chodź tu! Chodź tu, pani chciała z tobą porozmawiać.
No? O co chodzi?
Mogę.
Czy jako kapitan drużyny mobilizuje ich pan jakoś szczególnie do działania?
No, chodoki się starają. Cały tydzień my przepracowali, o, tu nawet Mietek tam, zobaczcie, co Mietek robi. Schudłem ino kilo, ale cały czas chudnę, nie? Za dużo my w to siły włożyli, żeby mecz teraz mieliśmy przegrać.
No, Kuba, idź trenuj.
Czy ma pan przygotowaną jakąś specjalną taktykę na...
Tak, mamy gotową taktykę.
A można wiedzieć jaką?
A to już kwestia naszych piłkarzy.
Czyli?
Grajmy jedno dobrze.
Aha, dziękuję za rozmowę. Rozmawiała Martyna Wojciechowska z trenerem reprezentacji Franciszkiem Cudą.
Tak wyglądały przygotowania 2 dni temu, dziś przekonamy się, czy ich taktyka była skuteczna.
No tak, jestem pewien, że ta taktyka się sprawdzi. Oni zawsze grali do przodu. O wynik meczu jestem spokojny, no nie, myślę, że nie ma się co martwić. Kurde, ciasne te buty. Kurde, one chyba nawet komunijne jeszcze były.
Jacku, ale bądźmy poważni, ubierz te buty. Nie przedłużając, przenieśmy się na stadion, gdzie lada chwila rozpocznie się mecz.
Mietek, no podaj tą piłkę! Co z nią robisz? Krzysiu, a ty co? Biegaj, biegaj! Sędzia! Sędzia, co to jest?
Jest ze mną Kuba Złaszczykowski, kapitan reprezentacji. Jego mina mówi sama za siebie. Jak wytłumaczysz waszą porażkę? Najwyraźniej wasza taktyka się nie sprawdziła.
Fajnie się nam grało, no chodoki dali z siebie wszystko. Po raz kolejny przegrani przez sędziego. Nie ma się co załamywać, no może to jeszcze odrobimy.
Przed tym sezonem zapowiadaliście walkę o awans, a tymczasem na półmetku rozgrywek plasujecie się w dolnych tabelach.
Ani mi nie godaj, no co no. Przed sezonem założyliśmy sobie awans, nie? A widzisz, jak się nam gra, no dobrze se gramy. Ja nie mam nic do zarzucenia sobie i swojej drużynie. Do rozegrania jeszcze mamy 15 kolejek, tracimy 25 punktów do lidera, może to odrobimy, no. Będziemy się starać awansować.
Dzięki, Kuba, na pewno czeka was parę niemiłych słów u trenera, a my przenosimy się na studia.
Ani mi nie gadaj.
No, kolejny raz się nie udało, ale nie można odmówić chłopakom zaangażowania. Starali się, ja to widziałem cały czas do przodu.
Można by rzec, że grali jak nigdy, a przegrali jak zawsze.
No tak, panie Słodku, było niestety parę mankamentów w grze defensywnej. Najwięcej błędów popełnili dwaj stoperzy wraz z bocznymi obrońcami i oczywiście sześcioma ofensywnymi zawodnikami. Nie wspominając już o złej komunikacji między bramkarzem a napastnikami.
Bramkarz źle przesuwał w linii, a poza tym bardzo, bardzo słabo czuł się na przedpolu.
No tak, ale na początku ruszyli z kopyta, ale wpadło sześć bramek i posypało się.
Wynik w ogóle nie odzwierciedla przebiegu gry na boisku.
Nie chciałem przerywać, ale zaczyna się konferencja, przenieśmy się zatem do Naszacowic.
Witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. Wynik meczu to 8-2. Jest z nami trener gości Franciszek Cuda, kapitan zespołu Jakub Błaszczykowski i najlepszy zawodnik meczu Jakub Żulinio. Niestety nie ma z nami przedstawiciela gości, gdyż spieszy się na ostatni PKS do Naszacowic Dolnych. Na początek może ocena meczu. Zacznijmy od trenera gospodarzy.
Cóż, nasz mecz nie należał do zbytnio udanych. Rozgrywaliśmy już lepsze spotkania. Jednak znowu nie udało się nam wygrać. Drużyna przeciwna zdeklasowała nasz zespół. Mecz był w sumie fascynujący do pierwszego gola, kiedy to objęliśmy prowadzenie. Wiele nieporozumień w środku pola kosztowało nas straty gola i przez co w sumie straciliśmy cenne 3 punkty. Ważną rolę w tym spotkaniu odegrał sędzia, który ukarał dwóch moich piłkarzy i przesądziło to o losach meczu.
Po ostatnich porażkach można było się spodziewać większego zaangażowania u zawodników. A pretensji nie można mieć tylko do pary stoperów i bramkarza.
Nasze ostatnie spotkania nie wyglądały w sumie tak tragicznie jak dzisiejszy blamant. Jak wspomniałem, sędzia przyczynił się do naszej porażki. Sądzę, że w następnym meczu pokażemy inne oblicze i zdobędziemy 3 punkty.
Może teraz pytania od reporterów.
Telewizja Trwam. Jako gwiazda całe miasto liczyło, że pociągnie pan do zwycięstwa zespół. Co się stało?
No, niestety się nie udało nam wygrać, ale myślę, że mieliśmy bardzo dobrą grę. Ale ze względu na to, że sędzia prawdopodobnie dokonał korupcji, to wyrzucił naszych dwóch bardzo dobrych zawodników, z czego wynikło, że strzelili nam te dwie bramki. Nie mam więcej słów do tego.
Słowackie Radio. Co teraz? Zajmujecie 15. miejsce w 18-drużynowej lidze. Mało meczy do końca. Pozbieracie się?
Czy ja miałem przyjebać Biorony? No tak wyszło, co ja zrobię. Dobrze mi grali. Nie wiem, co ten sędzia zrobił, no. Jak można było gwizdnąć karnego takiego, to... Sam że był kiedyś sędzią i wiem, jakie są przepisy. A nie gadajcie o nim, bo to aż mi coś się nie będę odpowiadał na pytania.
Dziękuję, konferencja została zakończona.